Nikt tego nie skumał.
No, Jela, gdzie jest ten drugi?
Witaj, wodzu. No, mamy tak.
No, co się stało?
No, idziemy sobie, no to idziemy tak, nie? Czopiemy sobie, czopiemy.
No, to co? Człapiecie i co?
No i taki, no i potwór mnie zaatakował.
Jakie potwór?
Łaciaty.
Łaciaty?
No taki wielki, który miał taki suty jak... Takie suty jak bębny od tira.
Ale
Ja no, bo to wyglądał tak, wyskoczył taki potwór i on wziął tak, tylko, no mały był ten nasz szczeniaczek. I wziął go tak, nie ma go.
A jak? No nie mogłeś go ochronić?
Nie, bo już nie ma główki.
No i co ty sobie myślisz, żeby się pojawiać tak bez tego, no?
Nie.
Zwiasy!
Wiem.